Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy trochę o sklepie internetowym Shein. Jest to e, chiński sklep z ogromnym asortymentem, zarówno damskim, męskim, dziecięcym, jak i też plus size. Znajdujemy też tam akcesoria, rzeczy z działu home i naprawdę wiele, wiele innych rzeczy. My dzisiaj weźmiemy na tapetę zamówienie mojej mamy. Zamówiła ona osiem sukienek z tego sklepu i muszę Wam powiedzieć, że zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Ona powiedziała, że nie jest zadowolona z tego zamówienia. Ja nie do końca się z tym zgadzam, dlatego chciałam Wam po kolei pokazać te rzeczy, omówić, może i nawet przymierzyć, żebyście sami mogli wyrobić sobie opinię na temat tego sklepu. Generalnie kupowanie w tym sklepie jest bardzo proste, rzeczy mają przeważnie atrakcyjne ceny, na przykład te spodnie, które mam na sobie, też również są z tego sklepu, ale to akurat było moje zamówienie i przeważnie z rzeczy, które wybieram sobie sama, jestem zadowolona. Jeśli chodzi o cenę tych sukienek, najtańsza kosztowała chyba coś około dwadzieścia sześć albo dwadzieścia osiem złotych, a najdroższa czterdzieści trzy. Postaram się Wam wszystkie te rzeczy podlinkować w opisie. A teraz już przechodzimy do sedna sprawy. Chciałam zaznaczyć, że wszystkie te osiem sukienek będzie jakby w prostych krojach, więc będziecie <laughs> widzieli jakby jak to wszystko się na mnie układa. Wszystkie te sukienki są w rozmiarze trzydzieści osiem, rozmiary są oczywiście podane na stronie Shein i tam e, możecie sobie zmierzyć wszystko, aczkolwiek my mierzyłyśmy moją mamę, mierzyłyśmy te sukienki i mierzyłyśmy sukienki, które ona ma już w swojej szafie. I teoretycznie te sukienki zamówione na Shein powinny być dobre. Niestety okazało się, że większość tych sukienek jest wielkich. Mama ma podobne wymiary do mnie, więc możecie sobie zobaczyć, jak to będzie później na mnie leżało, ale jak widzicie, owinęłabym się tą sukienką spokojnie. Pierwsza sukienka jest to taka czarna mm, sukienka, na której mamy słoneczniki. Jeśli chodzi o print, jest naprawdę bardzo fajny. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobrze wszystko tutaj nadrukowane. Nie mam zastrzeżeń do nadruku, jednak mam zastrzeżenia do materiału. Jest on taki cienki, sztuczny i na maksa szeleszczący. Generalnie problem z tymi sukienkami był taki, że jak moja mama wyciągnęła je z tych worków, to wszystkie sukienki się mega elektryzowały. Po wypraniu sukienka czerwona, którą Wam później pokażę, przestała się elektryzować, ale za to się skróciła. Więc e, możecie sami pomyśleć, co się dzieje z tymi ubraniami po praniu. E, chciałam Wam tutaj też przytoczyć skład tej sukienki, udało mi się znaleźć. Mm, ta sukienka składa się z dziewięćdziesięciu dwóch procent z poliestru i osiem procent to spadeks. W moim odczuciu prezentuje się całkiem nieźle, pomimo tego szeleszczącego poliestrowego materiału. Kolory są bardzo fajne, krój też jest jak najbardziej ok, wydaje mi się, że nawet pasuje mi taki styl, pomimo to, że nie lubię siebie w takich prostych krojach, myślę, że jak najbardziej jest to do zaakceptowania. Generalnie z tej sukienki też można by zrobić bluzkę albo nawet taki set bluzkę i spódnicę. Wystarczyłoby ją obciąć, gdyby ktoś umiał to Zrobić i opszyć tutaj, a do spódnicy po prostu wprowadzić gumkę i myślę, że też mogłoby to wyglądać super. Ja lubię akurat bluzki i spódnice do jakichś wakacyjnych zdjęć w takich kolorowych printach, więc jak najbardziej jestem na tak. Jeśli chodzi o moją ocenę tej sukienki, to takie cztery albo nawet pięć na dziesięć. Ogromnym, ogromnym minusem jest właśnie ten sztuczny materiał, totalnie nie przepuszczający powietrza. Ale za to jeśli chodzi o plusy, no to zdecydowanie ten print, krój jak najbardziej na plus. Rozmiar też myślę, że jak najbardziej się zgadza. Na wieszaku wyglądała na dużo większą, ale jak ją ubrałam, to wydaje mi się, że jest ok. Przejdziemy do kolejnej rzeczy i również jest to sukienka <laughs> w takim samym kroju, ale w trochę innej kolorystyce. I tutaj wydaje mi się, że materiał jest mniej szeleszczący, za to bardziej rozciągliwy. Ta sukienka ma fajne, nie wiem jak to nazwać, takie podwinięte rękawki i dzięki temu jest ciekawsza. Kolorystyka jak najbardziej spoko, w stylu mojej mamy, kolorystyka jak najbardziej zgadza się ze zdjęciem, ale też można czuć, że ten materiał jest sztuczny. Może jest przyjemniejszy od tamtego, bo tamten to taki typowo namiotowy materiał, aczkolwiek jest e, bardzo, bardzo sztuczny i myślę, że w lecie możemy się w takiej sukience spocić. Tutaj też poszukuję metki, bo chciałam Wam też przytoczyć materiały. O, dobra, udało mi się ją odnaleźć. I tutaj już mamy sto procent poliester. Z tego co widzę, to wszystkie te sukienki możemy prać w pralce w trzydziestu stopniach. Również jest to rozmiar trzydzieści osiem i również jest tak samo wielka. Ten materiał jest, powiedziałabym, troszkę przyjemniejszy. Też układa się bardzo podobnie do tamtej. Wydaje mi się, że rozmiarowo jest ok. Krój, tak jak Wam mówiłam, troszkę nie mój fason, aczkolwiek wydaje mi się, że nie wyglądam źle. Więc tak. I moja ocena tej sukienki chyba takie sześć na dziesięć, ze względu na to, że materiał jest zdecydowanie fajniejszy od tamtej. Kolory też są ok, aczkolwiek wolałabym trochę inny wzór, ale wybiera to moja mama, więc wydaje mi się, że dla niej jest to jak najbardziej ok, jeśli chodzi o kolorystykę. Kolejna kieca to będzie coś w kolorze jaśniejszym. Również jest prosta, tutaj mamy również proste rękawki, też jest tak bardzo, bardzo szeroka, ale tutaj muszę Wam powiedzieć, że ten materiał mi się bardzo podoba pod względem kolorystycznym. Jest jasny, będzie fajnie rozjaśniał osoby z ciemnymi włosami, te kwiaty też bardzo fajnie wyglądają, troszkę ożywiają tą biel tego materiału.
I naprawdę muszę powiedzieć, że taki materiał jest jak najbardziej ok. Na pewno jest mniej sztuczny od tej pierwszej sukienki, którą Wam pokazałam, ale wydaje mi się, że to również będzie sto procent poliestru. Za chwileczkę sobie to potwierdzimy tutaj na metce. Dokładnie tak, miałam rację, jest to sto procent poliestru, czyli na maksa sztuczny materiał. Moim zdaniem kolorystycznie jak najbardziej mi pasuje, ponieważ jestem brunetką, a ta sukienka jest jasna, więc dodatkowo fajnie mnie rozjaśnia. Kolory też mi się mega podobają, uwielbiam właśnie biały połączony z czerwonym i z żółtym. Materiał też wydaje mi się całkiem przyjemny, wydaje mi się, że moja mama trochę przesadzała w swojej ocenie i zbyt krytycznie oceniła te sukienki. Dla mnie jest to takie sześć na dziesięć, myślę, że jakbym ją związała albo jakoś tak podrzuciła, to na spokojnie do trampek na lato można śmigać. Z tyłu wygląda tak, więc moim zdaniem układa się całkiem nieźle. Jakbym miała brać rozmiar dla siebie, to bym wzięła S-kę. Ogólnie bałam się, że będzie przebijać, ale z tego co teraz patrzę, to jest absolutnie ok. Teraz wracamy z powrotem do ciemnej kolorystyki. Jest to taka czarna sukienka w pomarańczowo-żółte kwiaty. I materiał też bym powiedziała, że jest e, dość sztuczny, również wygląda mi to na poliester, ale na pewno jest mięciutki. Najbardziej sztuczna była ta pierwsza czarna sukienka z słoneczniki, bo ten materiał aż dosłownie szeleścił. Tutaj te materiały nie są złe, ale, ale jednak są mega sztuczne. Tak, sto procent poliester. Są mega sztuczne, więc myślę, że w lecie za dobrze byśmy się w tych sukienkach nie czuli. Tak ona się prezentuje. Jeśli chodzi o ceny, tak jak Wam mówiłam, ta chyba kosztowała coś około trzydzieści złotych, ale wszystko Wam podlinkuję, żebyście dokładnie widzieli. Moim zdaniem jest trochę dla mnie za ciemna, ale jeśli ktoś lubi takie kolory, to myślę, że jak najbardziej będzie spoko. Materiał na ciele wydaje się ogólnie przyjemny, na pewno zdecydowanie przyjemniejszy niż na wieszaku. Myślę, że to też byłaby spoko opcja na wakacje, albo też spoko opcja do przerobienia na spódnicę i bluzkę. Ja większy potencjał widziałabym w tych sukienkach, gdybym miała jakieś umiejętności krawieckie i umiała z nich zrobić fajne takie dopasowane sety. Wtedy myślę, że te materiały wyglądałyby naprawdę zdecydowanie lepiej i można by było tutaj trochę poszaleć z krojem, bo jednak ten prosty fason troszkę do mnie nie przemawia. Jeśli chodzi o moją ogólną ocenę tej sukienki, to oceniam ją podobnie jak tamte, czyli gdzieś tak sześć na dziesięć. Olbrzymi plus właśnie za materiał, e, to znaczy nie za jakość materiału, tylko właśnie za mm, ten print, który jest bardzo dobrze wykonany i może za krój, że jest taka luźna.
Teraz będziemy mieć coś fajnego. Pokażę Wam dwie takie same sukienki. Jedna będzie czerwona, druga żółta. Wydaje mi się, że ta czerwień była bardziej wyrazista przed praniem. To jest właśnie sukienka, którą moja mama wyprała. I teraz będziecie sobie mogli porównać długość. Nie wiem, czy widać, czy nie widać, pewnie nie widać. Dobra. <laughs> Generalnie chodzi mi o to, że skróciła się około pięć albo nawet dziesięć centymetrów po praniu. Dość zauważalnie się skróciła. Dodatkowo po wypraniu też dekolt przestał się jakby układać, tutaj się zaczęło wszystko marszczyć i nie wyglądało to dobrze. Za to moja mama powiedziała, że kolory są naprawdę piękne i rękawy też są rewelacyjne, czyli szycie jak najbardziej jest ok. Materiał kolorystycznie ok, aczkolwiek skład tego materiału no nie zachwyca. Generalnie na stronie jest napisane, z czego się te sukienki składają, ale jednak poliester poliestrowi nierówny. Jeden może być naprawdę mega miękki, miły i imitować tą bawełnę, a inny jest totalnie sztuczny i czujecie się, jakbyście mieli na sobie coś a la namiot, taki śliski, szeleszczący materiał, więc to też nie jest dobre. No, tutaj będzie widać, mam nadzieję, że uda się to do kamery pokazać, jak bardzo się skróciła po praniu. One były obie identycznej długości, a teraz już tak nie jest. I tutaj żółta sukienka jest dokładnie taka sama jak ta czerwona, poza tym, że ta jeszcze nie była prana i jak widzicie, długość jest zupełnie inna, mam ją lekko przed kolano i to jest dla mnie zdecydowanie większy plus. Rękawki wciąż są przepiękne, kolorystyka też jak najbardziej wiosenno-letnia, więc cóż tu dużo mówić, tę sukienkę oceniam siedem na dziesięć. Na koniec lecimy z dwiema jasnymi sukienkami. Ta jest e, moim zdaniem w taki e, wakacyjny klimat, są tu jakby takie liście, e, również są też kwiaty i jest taka bardziej zwiewna i miękka, ale wydaje mi się, że ona może przebijać. E, ja tych sukienek jeszcze nie mierzyłam, więc będzie to takie moje pierwsze wrażenie. Sprawdzę sobie jeszcze materiał, bo ten jest naprawdę miły i kojarzy mi się z wiskozą, ale pewnie to będzie jakiś taki e, miększy poliester. O nie, zaskoczyłam się. Rajon. Tak e, piszę, więc nie wiem, co to jest za materiał, musiałabym go sprawdzić, ale z tych wszystkich sukienek jest taka, wydaje mi się, że najprzyjemniejsza dla ciała i w cieplejsze dni można by e, spokojnie ją ubrać i nie trzeba się martwić, że się zgrzejemy czy spocimy.
Ta sukienka ma mega przyjemny materiał, więc z tych wszystkich powiedziałabym, że najprzyjemniejszy i myślę, że jest najfajniejsza pod względem materiału, jednak e, długościowo jest troszkę krótka i ten kolor nie do końca odpowiada e, mojemu stylowi, więc dla mnie jest to takie sześć na dziesięć, wiadomo, plus materiał, minus e, troszkę print tej sukienki, ale jak najbardziej wydaje mi się, że, że jest ok. Jeśli ktoś właśnie szuka takich tanich sukienek e, i lubi często zmieniać ciuchy, to jak najbardziej myślę, że na Shein znajdziecie ogromny wybór i ceny będą naprawdę korzystne. Została nam już ostatnia sukienka, moim zdaniem ma najlepszy kolor, ale znów wracamy do tych takich um, troszkę mniej przyjemnych materiałów. A przy okazji sprawdzę sobie skład i wydaje mi się, że to też będzie sto procent poliester, dokładnie. Jednak kolor tej sukienki jak najbardziej jest spoko, taki mega wiosenny, więc tak. Dotarliśmy do końca. Jest to już ostatnia sukienka, najbardziej mi się podoba pod względem kolorystycznym. Materiał też wydaje się być w miarę, w miarę ok. Szycie też wydaje mi się, że jest ok. Długość mogła być minimalnie dłuższa, ale myślę, że jest do zaakceptowania i w mojej ocenie jest to takie siedem na dziesięć, bo zdecydowanie bardzo, bardzo podoba mi się ten kolor. Jeśli miałabym podsumować ten sklep, to ja jestem jak najbardziej na tak, ponieważ miałam wiele rzeczy z tego sklepu i raczej moje zamówienia zawsze okazywały się trafne. Jeśli chodzi o te sukienki właśnie o tym prostym kroju, nie jestem przekonana. Moja ocena to takie cztery pięć na dziesięć. Minusem bardzo dużym jest ten mega sztuczny, taki szeleszczący, elektryzujący się materiał. Krój jak najbardziej na plus, tak samo jak kolor. Mega fajne wzory i mega duży wybór. Ceny też bardzo korzystne, ale jednak ten stosunek jakości do ceny, powiedziałabym, że dało się dać po prostu inne materiały do tych sukienek, albo przynajmniej tą przyjemniejszą odmianę tego poliestru. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie mi lajka i subskrypcję. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, który pojawi się gdzieś tutaj. Możecie też wbić na mojego TikToka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki!